A mi się śni po nocach koralowa rafa, westchnęła rozmarzona długonoga żyrafa. I dno głębiny morskie do penetrowania to spędza sen mi z powiek i odbiera spokój spania. I rozmaitość ryb mi pociąga, ich gatunków świat. Ile jeszcze potrzeba będzie spędzić tu rutynowych lat? Wielbłądy, co za polityczne sądy, w Afryce miała być wszędzie woda, a tak sam piasek pustyni szkoda. Tam bym wędrował kolorowym karawanem, miałbym dużo słońca i byłby sobie panem. Pelikany zawsze kraczą, ciągle do pingwinków skaczą, między nimi stały spór, nieporozumienie, pełny wór. Jeden drugiemu coś wskazuje i na wyjście dziobem pokazuje. My rządzimy wielkany, jesteśmy przecież pelikany. Małpki mają dość bananów, im się pragnie drink koktajl. Wyprowadzka z tego miejsca obiecuje nowy styl, żeby siąść przy komputerze i oglądać dobry film, tak się gapić w ekran duży, aż zabraknie sił. Jeleniomysz powiedziała: a kysz, bez prezentów zwiedzający, ja tu wypatruję nocy, żeby mieć kanapki z serem i się spotkać z miasta merem. Gdyż należy mi się sauna, tu pogoda bywa marna, oświadczyła czerwona panda. Ja chciałabym dostać granda za osiągnięcie w warunkach lokalnych, pasja dziennikarstwa, dobrych specjalistów, jak na lekarstwo. Tygrys leży w cieniu przy murze obrażony. Sam jest na tej całej wysepce brak mu żony. Go samotność wcale nie ośmiela, knuje plan. Już nie mogę dalej czekać, jest nieznośny stan. Dzika dżungla, gęste tropikalne lasy, tam chce się udać pręgowany w pasy. A wiewiórka w lesie piszczy. U nas to wolności raj, nam orzeszki podawaj. Zakopiemy je na później, kiedy będzie w lesie mroźniej. My skaczemy po gałązkach wszędzie, nikt nam w drogę tu nie wejdzie. Bycie zwinną to jest to, radość do woli, aho ho.